No i słuchajcie, tu mamy temperaturę pięćdziesiąt pięć stopni. A patrzcie, co się dzieje z kablem. O, czekajcie. Patrzcie. osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć stopni, pół godziny pracy, nawet i może nie, ładowania. I teraz wy mi mówicie, że przewody dwadzieścia pięć w zupełności wam wystarczą do takiego obciążenia. No to teraz ci wszyscy, co mnie objechali, bardzo proszę was o korektę waszych komentarzy. Tak to wygląda. A patrzcie, co się dzieje na złączu, jeżeli byśmy jechali takim obciążeniem. dziewięćdziesiąt stopni. A jak kabla, a jakbyście tego kabla dotknęli, możecie mi wierzyć na słowo, o tego, to aż wibracji dostaje.
Myślę, że
Aż normalnie drży wszystko kabel, tak jakby jakieś pole magnetyczne działało. Tak to wygląda.
Na sto sześćdziesiąt amperów.
A idzie obciążenia sto sześćdziesiąt cztery, sto sześćdziesiąt pięć amperów pobieramy z magazynu. Tak? I dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć przekrój, przecież to wystarczy do wszystkiego. To teraz wiecie, po co jest taka ilość magazynów. I teraz wiecie, po co jest taki busbar. Teraz wiecie, po co są przekroje siedemdziesiąt. Właśnie po to, żeby tego nie przeciążać i żeby to podziałało, a nie żeby się coś skopciło. Tak to